Zapraszam Was serdecznie. Zróbmy to razem. Siemano, siemano, witamy Was w kolejnym odcinku Majsterkowania z Don Diego. Dziś przewidujemy finał realizacji.
Konstrukcja stalowa jest już pospawana, a teraz musimy pozbyć się tego domku i postawić tutaj nowy, metalowy.
Tak więc co, nie gadamy, zabieramy się do roboty. Całe szczęście mamy pomocnika, który nam też tu ogarnie temat.
Dokładnie tak. Panowie, do roboty.
Let's go!
No i myślałem, że dłużej będzie trwało jakaś sytuacja zagrożenia niebezpieczeństwa, ale oczywiście B H P wszystkie się spełnia. Mateusz stoi na drabinie w żaden sposób do niczego nie zabezpieczony i trzyma się belki, która zaraz poleci na ziemię, więc zostanie tak na drabinie sobie stojąc. No za-, zaraz, zaraz będzie boom.
Yeah! Pierwszy...
Siłuję się na rękę już od ośmiu lat i ciekawe, czy w takim kącie przywalę ten domek jedną ręką.
Idzie! Dawaj! Dawaj!
Jedną nie.
Ale dwoma.
Ale dwoma pójdzie.
Idzie! O, uwaga, leci!
Okej.
To nie do końca tak wyskakuje.
Dobrze jest.
Dobra, zostaw, nie rozwalaj to całkiem. Dobra, demolka to moja specjalność.
Chodzi też o to, że czym więcej będziesz wydzierał wkręty, później będzie gorzej wykręcać pokrzywione.
E, tak jak to już mówi, im więcej e, zabawy fajnej, tym więcej roboty teraz będzie, ale wyglądo, wyglądało fajnie, spektakularnie. Teraz możemy się zabrać do przyziemnej pracy. Znaczy wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że na wysokości byłoby nam to trudno bardziej porozkręcać, a teraz jak już mamy to na ziemi, wiadomo, w takim stanie, to już na stojąco bez drabinki, bzyk, bzyk i gotowe. Natomiast tak pięknie to odkręciłeś, że została tu jedna śruba, dlatego się nie położyło.
Gdzie?
Tu.
A gdzie ja to odkręcałem?
Ja to odkręciłem, została?
No jedna śruba została tu, no.
No masz.
I tu pewnie też, dlatego ten. Daj małą wkrętarkę. Nie, nie, bo tutaj widzisz, jest to pod piachem, nie? Za folią, więc.
No i później deskami było, wiesz.
No.
No, nie miałem prawa tego widzieć. O. Dobra, trzeba rzucić. Odsuń się. Leci.
Dobry, dobry. Kiedy, kiedy ona się pyta, gdzie ty się tego nauczyłeś? <laughs>
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been alarming, honey? But take a look at where we are. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been alarming, honey? Take a look at where we are. Isn't the day so exciting? Oh, honey, when I wake up, I'm feeling brand new.
Jeszcze brakuje mi tego, wiesz, tak jak, tak jak robię tu z góry, to spoko jestem zrobić w stanie tak, że nie ma żadnej dziurki, że wiesz, tam woda nie dojdzie, nie?
No.
A jak już robię w tych trudniejszych miejscach, to widzę, że są gdzieś mniej więcej takie dziurki, które muszę jeszcze naspawać, nie?
Tak, ale to jak się podniesie, to tu jeszcze raz będzie trzeba grubą spoiną na większym tym przyspawać, bo to jest bardzo ważny element gruby. To jeszcze raz się machnie.
Aha, rozumiem.
Do, z tej strony już nie, ale tu od góry jeszcze na grubym, na piątce taką wielką spoinę trzeba jeszcze zapierdolić.
Aha. Aha.
To nie jest content family friendly. Ja mam demografię, to mam od dwudziestu pięciu w górę roczniki, jak w dane analityczne wejdę. To...
Rzeczywiście, jak powiedziałeś, żebym zwolnił, to jest mocne.
No.
Tu początek robiłem szybko i widzicie. A jak mi Krystian kazał zwolnić, to popatrzcie, jak ładnie ten spaw zaczął się układać. Czyli z niektórymi rzeczami trzeba się troszeczkę bardziej podelektować, nie trzeba się śpieszyć.
Yeah. Yeah.
Czekaj, nie pogniewaj się, jak troszkę poprawię, bo trochę przepaliłeś.
Dobra.
Bo zobacz, o co chodzi. Spaw jest niżej spalony niż stal.
Aha, dobra, no rzeczywiście widzę.
Me a shot and I, ooh, I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. What I
O, elegancki spaw, elegancki spawik. Mateusz tutaj już kończy spawać. To jest ostatni element konstrukcyjny, który robimy w garażu i zaraz przenosimy się na dwór.
you ain't it first and you notice you last. I thought I told them I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap and I came from my city that's right on my back. Oof. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I get let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Beretta.
Powoli kończymy etap rozbiórki starego domku. Jak widzieliście, obalenie poszło całkiem nieźle. Teraz jeszcze tylko trzeba przygotować plac, posprzątać i przygotować pod nową konstrukcję, którą notabene już przynieśliśmy. Jeszcze tylko drobne poprawki tutaj musimy nanieść, dospawać parę elementów i zobaczycie, że za chwilę konstrukcja już będzie stała.
Dobrze, że mamy tą przejściówkę z czterystu woltów na dwieście trzydzieści. Dzięki temu możemy wyciągnąć przedłużacz i dokończyć sobie robotę w terenie.
Tak, tylko wyjmij miarkę spod spodu.
To, to ja to później wyjmę sobie.
Ale nie, bo chodzi o to, że zobacz, yy, jak chcesz to równo złapać, a nie masz tego jak ścisnąć, to zmierzysz sobie, że jest czterdzieści, nie?
Mhm.
Na, na oko sobie pierdolniesz w tą stronę jest czterdzieści. Pyk. I ten spaw ci trochę będzie ściągał, więc na, a jak masz na jednym, to sobie jeszcze możesz, poczekaj, widzisz, że nie dochodzi? O, że delikatnie, na jednym to delikatnie. O, i, i zobacz, to już się trzyma i wtedy robisz drugi. Masz równo poziom do czterdziestu. Tu jeszcze tu dwie kropki machnij i jest skończone i te wsporniki się wspawa.
No i tu będzie to.
Mniej więcej na tej wysokości. No i teraz pytanie.
No połóż ją na ziemi po prostu, będziesz widział.
Nie no, szerokość słupka jeszcze, nie? To tak jak stoisz, tak jak twoja głowa, to tak zjeżdżalnia będzie. Jest ideał.
No tak, o tu. Jest. Teraz potrzebujemy przygotować elementy pod spawanie belki. O. Dajemy tu wzdłuż, o. Dobra, tu jest. Otwory pod naszą konstrukcję już mamy przygotowane, także trzeba teraz przygotować po prostu beton, żeby je zalać. Ja wybrałem gotowy beton, nie brałem cementu. BUM! Nie brałem e, cementu, żeby mieszać go z piaskiem, bo najzwyczajniej w świecie tak zrobimy to szybko, sprawnie i no jak należy. Także bierzmy się za robotę.
Ja. Na rzadko jest.
No, jeszcze gdzieś tam proszku jest. Uważam, że to jest idealna konsystencja do naszego projektu, do naszych działań.
Ładne mi te żarty.
Dobra. Pion. Pion, pion.
Dobra, i teraz do góry musimy podnieść, bo to poszło w skos. O. Czekaj, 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 czekaj. W środek dziury. O.
Dobra.
O. I teraz lewo, prawo, lewo, prawo, przód, tył.
O tak, w tą stronę, o tak, o to.
Dobra, dobra, dobra. Też nie przesadzajmy. No, stój, stój, stój. Lux. Jeden punkt mamy, a drugim operujemy, nie?
No.
Dobra, dobra.
Jeszcze.
Jeszcze, jeszcze centymetr.
Dobra.
Zajebiście.
Jest oko.
Dobra, teraz duża łata i tu oko.
No i tom na razie tu jeszcze dałem.
No właśnie. Dobra, Mateusz, na siatkę. Do siebie, do siebie, do siebie. Jeszcze, puść, nie ruszaj. Luks. I teraz...
Tu jest oczko. Tu jeszcze to delikatnie.
Dobra, Mateusz, słuchaj, my jeszcze ten taki końcowy poziom dobijemy, bo tam musimy dojść do punktu zero, nie?
Z tej strony. No.
I wtedy tam będzie punkt zero i tę resztę do tego dołożymy. Teraz dla nas jeszcze ważne jest, żebyśmy dali podpórkę, żeby tu nam pion, wiesz, nie uciekł.
A już jest dobrze.
Chociaż to też jesteśmy później jeszcze w stanie doregulować, ale jest ok.
To nie, bo to, to trzyma dobrze, także...
Jest ok.
Tak, więc my to będziemy, i tak będzie się regulować to wszystko, jak już postawimy drugą tą, drugą część konstrukcji.
Tak, tak. I resztę betonu się jeszcze doleje i...
Coś mi tu nie pasuje, że jest za nisko, nie? Tu jest metr trzydzieści zaledwie do tego.
Mhm.
Nie wiem, czy nie mieliśmy właśnie odtąd robić dotąd, nie? Że nie pomyliliśmy się o grubość tej.
No to się wspawa już kolejną rurkę, ten profil na ten, na
No, to już.
Dlatego mówię, tutaj nawet cokolwiek.
zjeżdżalnię. No.
Nawet piątkę wyżej.
Tak.
Tak, tu jesteśmy.
Tylko tam dziurki sobie nakręcę, tą na tym gra gitara, nie?
Tu jesteśmy w stanie wszystko zrobić, dokładnie. To jest na luzie. Tu oni tam niech do góry dają, my tu dajemy pion.
Tam trzymaj.
Trzymamy? Tak, oni. Oni tam się siłują.
O kurwa.
Tak, góra, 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 góra.
Czekaj, czekaj, czekaj. O dobra.
Dobra, o i teraz. Wszyscy, o, pion.
I do góry musi.
I do, do góry.
Czekaj, czekaj, kamerzyst.
Aż powietrze spierdala.
No.
Masim, Masim. I tutaj deseczka i...
E, czekaj, czekaj, już ci daję.
To ma pasować.
O, i zaraz poziom będziemy ustawiać.
Dobra.
Tam też możesz dać deseczkę, ale ją na równo w ziemi, nie? Tu ma się stykać punkt zero. I daj tutaj jeszcze. I też już będziemy mieć, czy nie masz?
Dobra.
Na sto pięćdziesiąt jest wycięte?
Tak.
No.
Czekaj, bo to musielibyśmy musieli podnieść w takim razie. A to jest tak do góry. To stoi stabilnie.
Dobra.
To i tak niżej nie chce wejść.
Dobra.
To trzeba, wiesz, żeby weszło wyżej, niżej, to...
Bo ten się spiera na ziemi.
No. A, czyli jak tu jest to, to obniżamy. O te pięć centów właśnie. Tak, czyli to obniżamy. To naprawdę to jest, ale fajne, wysokie.
Tak.
Specjalnie naspawaliśmy sobie tutaj, nazwijmy swego rodzaju wąsy, żeby móc kontrolować wysokość e, tego układu. I teraz popatrzcie, jak e, położyliśmy naszą poziomicę, czyli łączenie tej podłogi, nie mamy poziomu. Ale spokojnie właśnie, po to robimy to na świeżo, po to robimy to teraz, żeby poogarniać, po to mamy poziomicę, żeby sobie teraz to poukładać. Tu zostawiliśmy specjalnie sobie wyżej, bo łatwiej nam będzie docisnąć to w dół, aniżeli mielibyśmy wyciągać do góry.
Tutaj damy deskę, która będzie zapchała w tamtą stronę, nie?
Więc dlatego sobie na przykład teraz wyciągniemy jedną kosteczkę
Dokładnie, czekaj.
Yy, nawet urwa ci powiem ile. O tego. I weź młotek i w ziemi.
O, ciach.
O i dobra, dobra.
I, i przykładowo, popatrz. O, troszeczkę obniżyłem i już mamy bliżej poziomu. Za chwilę to dopracujemy tak, że będzie tak.
Właśnie.
Odrobinę w górę tutaj potrzebujemy.
Czyli za bardzo obniżyłeś, tak?
Tak, ale to podbij dechę i, i będzie luks. Tam jest młotek. Dobra, tu jest oko. Tu jest oko.
I teraz oko
Teraz patrzymy tu. Tu potrzebujemy troszeczkę odchylić. Oko. A, oczko. O, tutaj nam uciekło trochę.
tam do dołu.
Tutaj do dołu u mnie, no.
Tak, tak.
U mnie ewidentnie do dołu, podejrzewam, że tą, tą kostkę trzeba wytrzeć.
No bo tu mamy już trzy punkty na zero i zostaje nam czwarty, nie? Daj mniejszą płytkę i jedziemy w dół. Tą białą daj. O i do tego zobaczymy. To musimy... No czekaj. Ani ja, ani ty.
Czekaj, czekaj, już, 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 czekaj. Jeszcze w dół. O właśnie, tak, może żeby nie ruszać, to tylko... O, tak. Nogą. Jeszcze. Dobra, trzy, cztery. Oho, luks. No dobra, jeszcze odrobinkę.
Czekaj, trzy, cztery.
Trzy, cztery. O. O kurczaki, dobra, jak już teraz tak to poskładaliśmy i mamy wszędzie piony, to się okazało, że źle odmierzyliśmy odległość. Znaczy się z tamtej strony, jak zwrócicie uwagę, jest ok, e, zgodnie z planem, a tutaj po prostu ta strona nam uciekła i się zrobiła nam szczelina dwa centymetry. Musimy teraz tą część delikatnie w tamtą stronę przesunąć i będzie wszystko dobrze. Lecimy. No właśnie, zamiast zdjąć to
Ja tu trzymam już pion.
Nie, no jest git.
Czyli tamtej nie ruszamy, tamta jest git.
No tak prawie, no mieści się no. Teraz jest idealnie.
teraz jest ideał, ale dobra, przesunęliśmy o centymetr.
Poczekaj.
Jeszcze centymetr musimy ten, jeszcze centymetr.
Czyli jeszcze centymetr nam brakuje.
Tak, połowę roboty zrobiliśmy, jeszcze pół.
No i gitara.
Taką szparę to bym zaspawał.
Zróbmy, jak mamy możliwość, to zróbmy.
Mam później nie spać po nocach, że dziecko pół centa brakuje.
Tak.
Git jest.
Dobra, te pół centa jesteśmy w stanie już przyspawać.
No. Zaspawamy to. Się obspawa.
Dobra, teraz tak. Yy...
Ja jednak optuję za tym, żeby jeszcze trzy razy uderzyć młotkiem. Zróbmy to. Skoro możemy, to zróbmy to.
Dawaj głowę. Ponoć masz twardą, także bij.
Dobra, i teraz zapchaj tu.
Dobra.
O. Nie najgorzej.
Jest git.
Git.
No kurczę, jest oczko. Można by się było lekko przyczepić, ale...
O, patrz pan z kamerą. Taką teraz szparkę trzeba zaspawać i to jest wyzwanie dla Don Diego. Tak w powietrzu się spawa trudno, jak to ładnie zaspawa, to jest, jesteś już majster. Jak to ładnie zaspawasz, to masz słowny medal ode mnie.
Tylko teraz tak, daj poziom, czy tak jest.
Dobra. O fuck, ale natopiłem.
No.
<laughs> Początek był dobry. Początek był dobry.
No panie. Do poprawy, do poprawki.
Krystian, hono, zobaczysz.
<laughs> Człowieku, no żeś nasmarkał, no nie no.
No, z tej strony oczywiście, ale z góry, no zobacz, jest okej.
No jeszcze z góry do przeżycia, ale no to to się nie nadaje. Dawaj, ja to zrobię, bo to jest...
Dobra.
To nie może tak być.
Dobra, uczę się. Dobrze, że jesteś specjalistą i w razie W poprawisz.
No, do, dokładnie.
Proszę, atrybuty. Daj może właśnie jeszcze. Przytrzymam ci.
No. Spróbuję to jakoś naprawić, nie będzie łatwo, ale jakoś ładnym szlaczkiem myślę, że poprowadzę. Dobra, zobacz, musisz teraz tutaj przyłapać kropeczką, tu kropeczką i lecisz później ładnie spawem.
Dobra, dwa punkty i...
No.
Tera, tera to ta. <laughs> No jestem coraz bardziej zadowolony z tych moich spawów.
No już coraz lepiej, coraz lepiej. Jest co poprawić, ale też nie jest najgorzej.
Ważne, że trzyma.
Najważniejsze.
Tak jest. Dobra, lecę dalej.
Czekaj, pokaż spluwę. Patrz, bo ja widzę, że ty dotykasz, nie?
Aha, czyli...
A to nie, zobacz, idzie spluwa i ty se, o.
A, czyli muszę mieć pół, mili... pół centymetra.
Patrz, no o, możesz puknąć krawędzią co najwyżej, ale to idziesz powoli, wyłapujesz, że tego góry, bocznej ścianki zahaczysz dolnej, bo, bocznej i dolnej i sobie powoli idziesz, a nie, że tak na ślepo.
Aha. Aha. Aha, dobra, okej. Dobra, dobra, czyli jakby więcej przestrzeni, dobra.
Musisz widzieć, jak idzie ten glut, jak to się łapie. Tak. I teraz jaki mu się ładny spawik udał zrobić.
Uczę się, coraz lepiej się uczę, jestem pilnym uczniem. Ale jeszcze dużo pracy przede mną.
Coraz lepiej.
Dobra, lecimy. Dobra, tu muszę poprawkę nanieść. Jeszcze, jeszcze, jeszcze drobinkę. O, dobra, luks.
Tylko poczekaj teraz.
Dobra, rób kropkę.
Jedną?
Dwie. Czekaj, czekaj. Rób drugą. Robimy teraz podłogę, obramówkę wokół z profilu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tu mamy idealny poziom, tu mamy idealny poziom, jak gdzie nie złapiemy, jest wszędzie idealnie. Tak mamy idealny poziom, wszystko już jest złapane, jest to ostatnia belka. Don Diego teraz to zaspawa i raczej na dziś koniec, jutro reszta.